Siemano, no i kolejny bardzo fajny traktor, o którego już pisaliście. T6 175, maszyna 2017 rok. 5835 godzin, zobaczcie, jest to autocommand na najwyższym wyposażeniu. Tu macie terminal. No, przepięknie to wygląda w takim małym ciągniku, takie, no nie takim małym, takie wyposażenie. Tu macie podłokietnik oczywiście, wałki 540 Eco, zwykły i 1000. Tu macie prądy, oświetlenie, grzane lustra, klima, radio, elektrycznie sterowane lusterka, a tu macie także kamerę cofania. Bardzo fajny, przydatny gadżet. Co więcej o nim, tu jest ładny, oryginalny dywanik, też widzicie, ja tu nabrudziłem trochę fotel pasażera. Tak wygląda tapicerki, tu jest szyberdach, wszystko ładne, czyste, <laughs> takie czyste nie jest, ale oryginalny dywanik, zobaczcie. Mały przebieg, śmiga elegancko New Hollandzik. Jest to autocommand, a więc tylko, zobaczcie, rewers. Oj, ma nawet sygnał do tyłu. To jest trochę wkurzające, to pewnie będzie trzeba wyrzucić, <laughs> jak ktoś tego nie lubi. No, ale tak to jeździ, jeździ bardzo dobrze. Bez żadnych problemów. Tu macie duży wyświetlacz IntelliView, on się tak nazywa. O, zaciągnął się nam ręczny hamulec. Fotel jest oczywiście już ten nowy, w tym takim ładnym kolorze, pneumatyczny. Tu macie fotel pasażera. Oryginalne dywaniki, tak jak już mówiłem. Tak wyglądają pedały, zobaczcie. Nic nie wyślizgane, nic nie wyrobione. Tak ten New Holland wygląda. T6 175. Opony tu pobrudziłem, bo przejechałem po błocie. 446 528. Macie nówkę, zobaczcie. Zupełnie nowa ta opona jest. Obciążniki komplet po 45 kg. Jest miękka ośka oczywiście. Nie wiem, ile tych obciążników jest, policzcie. Oryginalne po 45 kg. Nowe opony na przodzie. Te, jak ktoś chce, to możemy pomalować te obciążniki, bo trochę są faktycznie takie przerdzewiałe. Możemy to pomalować. Tak wygląda tu rura wydechowa. Maski. Bardzo ładny ten design jest, mi się zawsze podoba. Tych nowych masek w New Hollandach. Z tyłu mamy 546 5 R30. Też zupełnie nowe, patrzcie. 100% bieżnika. Mitasy.
Oświetlenie LEDowe, EHR na błotnikach. Tu macie także miękką kabinę. Dwa siłowniki wspomagające 7864. Z tego co pamiętam, tam jest udźwig tego podnośnika i 5800 masa własna bez obciążników, plus te obciążniki. Tu macie dwa koguty do oporowej jazdy, kamera cofania, LEDy, lampki LEDowe, 4 pary wyjść, dobrze mówię? No i zaczep hitch hydrauliczny, hamulce hydrauliczne. Jak ktoś chce, to możemy założyć oczywiście naszą szynę, żeby był zaczep przesuwny góra-dół. Tu macie EHR na błotnikach. Tak to generalnie wygląda. Miękka kabina, miękka ośka. Fajny mały New Hollandzik na autokomandzie, więc bardzo wygodny, dobrze wyposażony. Mega fajny ciągnik. Zapraszam do oglądania, do testowania i na jazdę próbną. T6 175 dostępny od ręki. 2017 rok. Pozdrawiam.